Ojej, od nowa. Nie zapisał mi się poprzedni film. Co my tu <laughs> mamy? Zapisałam, tak. drugiego lipca dwadzieścia pięć, środa, dzień Merkurego, Księżyc w Wadze. Co oznacza Księżyc w Wadze? Oznacza, że ogólnie harmonia, porozumienie, dyplomatyczne załatwianie spraw. U mnie leci mantra na czakrę gardła ham. Oczyszczam, od wczoraj działam, przepraszam, od poniedziałku działam z czakrą gardła i tak po kolei tygodniami lecę. I polecam oczyszczanie czakr mantrami. Mam całą playlistę. W każdym razie dobrze, wróćmy. <laughs> drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego, środa, dzień Merkurego, Księżyc w Wadze. I karty dnia zapisałam wcześniej. Mamy umiarkowanie, sześć buław, na spodzie świat i jako rada uzupełnienie świat. No i teraz spróbuję po raz kolejny opowiedzieć o tych kartach, gdyż ociągam się. Bardzo prokrastynuję oczyszczanie mojej karty pamięci w telefonie i dlatego nie mogłam nagrywać ostatnio, bo mało miejsca w galerii. Dzisiaj też już mi nie udało się dokończyć poprzedniego, w ogóle mi się nie zapisał, więc tak, spróbujmy od nowa. Umiarkowanie przepiękna. Chociaż teraz, jak już dzień się zaczął i zasiadłam do nagrywania dopiero teraz, no to tak se pomyślałam, no te kurcze karty dzisiejsze jakoś tak niekoniecznie raczej mi odzwierciedlają to, co u mnie już od rana się jakby wydarzyło i wydarza, bo umiarkowanie oznacza spokój, oznacza, no tu jest cnota umiaru, umiarkowanie właśnie, cnota umiaru. I cóż to znaczy? To znaczy, że musimy przeczekać. Musimy przeczekać, musimy się troszkę zatrzymać, musimy się troszkę zastanowić bardziej nad tym, co dalej, w jakim kształcie ma być życie, w jakim kształcie ma być w ogóle wszystko. W umiarkowaniu potrzebujemy takiego uspokojenia się, wiadomo, w umiarkowaniu yy, przestój jest korzystny. Tutaj czas działa na naszą korzyść, także umiarkowanie jest naprawdę yy, bajeczne.
No. Tak, umiarkowanie jest super, super energią. Reprezentuje zresztą wagę. Nomen omen, księżyc w wadze, tak jak już wcześniej powiedziałam. Yy. Cóż, trzeba się zatrzymać. Tak jak mówiłam, umiar, cnota umiaru, nie pędzić, poczekać, przystanąć. Tu trzeba zrozumieć taką konieczność, konieczność wyciszenia się. Wyciszenia się, planowania naprzód, długoterminowo. To jest potrzeba skupienia, tak? Zwykle umiarkowanie oznacza, że tak jak powiedziałam już wcześniej, czas działa na korzyść pytającego. To są korzystne opóźnienia, to jest pomyślna jakaś przemiana. To jest jednocześnie taka wskazówka, że kierunek, w którym działasz, jest właściwy. Zatrzymaj się jednak, pomyśl, żeby to wszystko zbalansować, wyrównać. I konieczna jest teraz taka chwila, taki moment, bo w sytuacjach takich skrajnych, życiowych, no musimy wiedzieć, gdzie się zatrzymać, gdzie pójść dalej, gdzie bardziej nacisnąć, gdzie się wycofać. Szóstka buław z kolei to jest karta zwycięstwa, to jest karta dobrego kierunku, to jest karta pokonania przeszkód, to jest karta powrotu do domu. Także bardzo super też energia. Jeżeli czekaliście na kogoś, z kim się dogadywaliście dłuższy czas, gdzieś tam prowadzone były rozmowy, być może o powrocie do siebie, no to myślę, że może dzisiaj taki właśnie dzień. Na spodzie karta świat. Karta świat jest zawsze też pomyślna dla pytającego. Ona oznacza domknięcie. Domknięcie, takie zakończenie którejś sytuacji, rzeczy, sprawy w jak najidealnie, w jak najidealniejszy kształt. Nie wiem, kurczę, mam nadzieję, że wypowiadam się jakoś tak w miarę jasno. Staram się jak najbardziej ogólnie, obiektywnie i hmm, podać znaczenie kart właściwie, bo już połączycie sobie kropki wraz ze swoimi faktami z życia, tak? Co też to może oznaczać? Karta umiarkowanie, karta szóstki buław i karta świata, ponieważ no, świat w większości przypadków, tak, tutaj mamy ją na spodzie, ale wyciągnięcie w ogóle, wró-, wró-, karta świata jako wróżba jest w większości przypadków najlepszą wróżbą, jedną z lepszych, jakie można sobie życzyć. Bo oznacza ona, że hmm, Że, nasze, że nasza praca, ta zewnętrzna i wewnętrzna, te wewnętrzne procesy, którymi podlegamy w danym momencie, one dobiegają, że cel jest właśnie osiągany. To jest fantastyczna karta mówiąca właśnie o pełni, o szczęściu, o, o takiej całości, tak? I no, jest właściwie szczęśliwą wróżbą, no nowy cykl, wolność wewnętrzna, taka ach, ewolucja, przejście w kolejny etap. To jest korzystne rozwiązanie dotychczasowych problemów. Wiadomo, że może też ostrzegać, tak? Jak na przykład ktoś przychodzi i pyta na hmm, teraz mam taką i taką sytuację i co to będzie dalej? I zależy właśnie od kart otaczających, że może przyjąć taką ostrzegawczą formę, że rzeczy, rzeczywi-, rzeczywistość, jaka teraz istnieje, jest już zamkniętą całością. I nie należy ani ulepszać, ani poprawiać, bo można przedobrzyć. I jak nieraz powtarzam, lepsze wrogiem dobrego. Ale najczęściej znaczy świat naprawdę, że jest sukces, spełnienie zamiarów, osiągnięcie celów. Także, no wow. I jako... Y, później zerknęłam w telefon, y, pewna wiadomość do mnie dotarła i mówię, kurczę, y, to mi tak niekoniecznie się zgadza z tymi kartami, bo ja miałam w głowie zupełnie inny scenariusz na dzisiaj. I tak sobie mówię, kurczę, ta wiadomość, którą właśnie dostałam, no nie bardzo mi się zgadza, nie? Mówię, wyciągnę kartę rady, jak żyć, panie premierze? No świat, potwierdzenie, zakończenie, coś, co istnieje w obecnym kształcie, dobiegło końca. Tak już nie ma to prawa istnieć. I tyle, nowy cykl. I mam tym bardziej mindfuck, ponieważ zerknęłam uprzednio, co jest na spodzie. Głupiec, więc już bardziej wyraźnie być nie może. To, co istniało w formie dotychczasowej, a co tam jest? O, proszę, jaka piękna karta. Bardzo piękny układ. Już dalej nie podglądam, tylko jeszcze pokażę, gdyż mam taką y, aplikację Astromatrix, akurat w telefonie, y, którym nagrywam w tej chwili, więc nie mogę wejść w tą aplikację, ale jak mi potwierdziła jeszcze dzisiaj osiemnaście, tak, drugiego lipca, widać nawet datę. Y, zauważ frustrację jako szansę do wzrostu. Uzmysłów sobie, że frustracja jest szansą do wzrostu. Y, Zmień swoją energię, czy też włóż w swoją energię, tą energię frustracji, w dyscyplinę i kreatywność. Yy, fostering, ojejku. Yy, no, weź, bądź rezylientny i hmm, o, zapomniałam, co znaczy słowo enchasing, no tak, mój angielski wciąż i czasami zapominam słowa. Chodzi o to, że podchodzić trzeba do y, relacji z samorefleksją i ze współczuciem. I to jest tak piękne potwierdzenie tych kart. I mówię, o kurka wodna, yy, tak, osiemnaście minut było przed wpół do ósmej, jak yy, otworzyłam to powiadomienie. I mówię, to jest tak wspaniałe potwierdzenie i oczywiście balans i harmonia to teraz klucz. Yy, dbaj o relacje, szukaj kompromisów, yy, kultywuj bycie fair w twoich interakcjach międzyludzkich, prawda? No i cóż, niech połączenie cię prowadzi. Także takie karty i taki przekaz i kurde, nie wiem, jak mam to czytać, bo tak jak powiedziałam, wiadomość, jaką dostałam, jest zupełnie niezgadzająca się jakby z wiadomościami, które otrzymałam od rana. No ale świat jak najbardziej potwierdza, że idę w dobrym kierunku. W ogóle wszystko to potwierdza, że idę w dobrym kierunku, czyli co? Trzymamy się swojego dla naszego najwyższego dobra, no i tym samym dla dobra w ogóle wszystkich ludzi, tak? O, włączam od razu znowu czakrę gardła. Naprawdę y, polecam oczyszczać, bo dużo, dużo siedzi y, w nas wszystkich. Y, przy okazji pozdrawiam moją dobrą koleżankę Justynę. Justyna, y, dzięki Ci serdecznie za doktor <laughs> Agnieszkę Kozak, którą mi wczoraj wysłałaś. Też miałam jakieś takie inne plany na wczorajszy dzień, ale dostałam tą wiadomość z rana i taki wiele mówiący podpis od Ciebie: płacz i puść napięcie. I mówię, o kurde, skąd wiedziałaś? Bo ja miałam taki plan na niedzielę właśnie, żeby przeprowadzić sobie sesję Ho'oponopono i wypłakać się porządnie, wykrzyczeć, bo no, miałam okazję pobyć sama w domu, akurat córek miało nie być do wieczora i mówię, to sobie to zrobię, bo nie potrafię, nie potrafię tego robić przy ludziach, nie potrafię tego robić nawet przy córkach. Ostatnio Wiktoria mówi, mamo, ale bym tak pragnęła być bezpiecznym takim środowiskiem dla ciebie, żebyś mogła to zrobić. No nie potrafię nawet przy córkach.
I o kurczę, po tym, co wczoraj usłyszałam, yy, znaczy miałam tą wiedzę już od jakiegoś czasu przez kogoś innego, yy, jakby mi podaną, ale to, co wczoraj u tej doktor Kozak, yy, mówię, nie, to jest znak, szczególnie, że miałam ten plan na niedzielę, a tu Justyna, ty mi przysłałaś wczoraj ten link z tym podpisem, mówię, dobrze, to dziś jest ten dzień, ja muszę to zrobić. W wyniku tej sytuacji potoczyły się inne sytuacje, o których tutaj mówić nie będę. W każdym razie wieczorem u się podziało ze mną grubo. Dzisiaj taka jak trochę jak nowonarodzona już wstałam i mówię, dobra, lecimy dalej z tą czakrą gardła. Także Justyna, dziękuję Ci serdecznie, kochanie, za ten link. Dziękuję Ci serdecznie za Twoje dwa słowa, których napisałaś. Płacz i puść napięcie. Bardzo mi to wczoraj y, pomogło. Dzisiaj będę kontynuowała. No i cóż, wspaniałej środy. Nie wiem, czy już powiedziałam wcześniej, tak, Dzień Merkurego, ale fajnie y, byłoby założyć dzisiaj coś żółtego, fioletowego, bo także fioletowy, y, tylko taki jasny. O, powiedzmy, że może mój tak jak ten mój y, lamaste, taki fioletowy, nie taki ciemny, wiecie, kościelny, jak saturniczny, tylko taki troszkę bardziej lekki, ale w Dzień Merkurego ja zwykle lubię żółto, pomarańczowo, choć jeszcze rok temu wciąż to było czarno, czarno, czarno. Wracam, Boże, wracam, bardzo się otwieram na kolory znowu, bo jako dziecko, no to nosiłam kolory, tak mama mnie ubierała, później weszłam w bardzo wiele lat noszenia czerni i nie wyobrażałam sobie wyjść na ulicę w różowym sweterku, czy też w futerku, gdy tymczasem całkiem niedawno tego właśnie dokonałam, więc jazda na maksa. Dobra, kończę. Środy, wspaniałej środy życzę wszystkim, którzy to obejrzycie. Wiedzcie, że jak tak to nazwę, no los jest z wami, tak, choć no wiemy, że nie ma czegoś takiego tak naprawdę jak los, sami to wszyscy kre-, wszystko kreujemy swoimi reakcjami tak naprawdę na to, co nas spotyka. No i tyle. Więc kreujmy dobrze, kreujmy pozytywnie. Hmm. No nic, pozdrawiam wszystkich przyjaciół, którzy to obejrzą i znajomych królika. Także tak, no temperance, umiarkowanie bardzo dobre. Czas działa na twoją korzyść. Na razie.